Wielu z Was widziało zdjęcia bardzo wielkich niekiedy ludzi, sławnych polityków, takich jak na przykład Antoni Macierewicz, który klęka przed papieżem i całuje go w pierścień, no tam inni powiedzą w rękę. Są też tacy, którzy, szczególnie takie siostry zakonne, które rzucają się do nóg papieżowi i próbują go całować w stopy. No, oczywiście jest to zwyczaj znany z czasów feudalnych, gdzie króla czy księcia, no, poddani niższego szczebla całowali. Katolicy uczeni są, że papież jest następcą świętego Piotra. No to pokażę wam, ile to ma z prawdy. Pokażę wam sytuację, kiedy apostoł Piotr znalazł się w obliczu człowieka, który naprawdę z szacunku, myśląc, że jest on Bożym wysłannikiem, a był to człowiek żyjący w bardzo takim restrykcyjnym, hierarchicznym porządku władzy Cesarstwa Rzymskiego, no padł mu do nóg. Co zrobił wtedy apostoł Piotr, do którego tak chętnie katolicy przyrównują swoich papieży? To jest, to są Dzieje Apostolskie, dziesiąty rozdział. A gdy Piotr miał wejść, dwudziesty piąty werset, Korneliusz wyszedł mu naprzeciw, padł do nóg jego i złożył mu pokłon. Czy wtedy apostoł Piotr poklepał go po plecach, mówił: good, good, jawohl, dobrze, dobrze. No. Piotr zaś podniósł go, mówiąc: wstań, i ja jestem tylko człowiekiem. Jeśli będziesz mi oddawał cześć, grzeszysz, źle robisz, nie rób tego więcej. Tyle papiestwo katolickie ma wspólnego z biblijnym chrześcijaństwem i z apostołami. W liście do Efezjan mamy taki no, dość prosty nakaz Pisma Świętego, pewnie podobne znalazłoby się w innych fragmentach. Przeczytam, o co chodzi. To jest czwarty rozdział, trzydziesty drugi werset. Odpuszczając sobie, tam jest nakaz, bądźcie jedni dla drugich uprzejmi i serdeczni i to, o co mi chodzi, odpuszczając sobie wzajemnie, jak i wam Bóg odpuścił w Chrystusie. Nie? Odpuszczając, przebaczając, czyli nie zwracając się z grzechami przeciwko innym, jeśli już te grzechy zostały wyznane, doszliśmy do wspólnoty, no to już nie, nie wracamy do nich, nie rozpamiętujemy, nie wypominamy im ich naszym braciom w Chrystusie czy siostrom. No ale teraz spróbujmy zastosować to do siebie, bo ogólnie co innym czynimy, no to najpierw mamy sobie czynić, nie?
Zgodnie z tym, że miłuj innych jak siebie samego, no to tu możemy symetrycznie przełożyć to na siebie. Czy ty sam dręczysz siebie swoimi niepowodzeniami, swoimi grzechami, upadkami, z których już się podniosłeś, już wyznałeś je przede wszystkim Bogu, czyli powiedziałeś, że są przebaczone, są złe i naprawiłeś szkody, wyznałeś, jeśli trzeba, też braciom, ale czy odpuściłeś sobie? Większość z nas jest, można powiedzieć, staje się bardziej sprawiedliwa niż sam Bóg, bardziej taka wymagająca. Tylko w tym momencie warto sobie uświadomić, że stawiasz się wyżej niż Bóg. Ja kiedyś też coś takiego uprawiałem, że już jako chrześcijanin bardzo trudno mi było przebaczyć samemu sobie, kiedy świadomie zrobiłem coś złego, szczególnie jeśli też było w to zamieszanych jakiś inni ludzie, czyli widzieli to ludzie, nie? To później długo się biczowałem z tego powodu. Aż w pewnym momencie odkryłem, zaraz, Chrystus już mi to przebaczył. No to ja muszę sobie przebaczyć. Przebacz i ty sobie.
A uczniów było dwunastu, a ludzi były miliony. Rozeszli się uczniowie na wszystkie świata strony. Dobrą nowinę nieśli wioskom, narodom i miastom. Ludzi były miliony, a uczniów było dwunastu. Ich było tylko dwunastu i pocieszyciel jeden. Łamali się z wszystkimi codziennym swoim chlebem. Wieść o pokoju nieśli przez wszystkie kontynenty. Uczniów było dwunastu, a pokój jeden święty. Niech gaje zakwitną oliwne, śpiewajmy ludziom pieśń nową. Zanieśmy do swych domów swą miłość i dobre słowo. Weźmy ze sobą do domu gałązki pojednania. Niech gaje zakwitną oliwne, ogrody zmartwychwstania.
Dzisiaj w kulturze mamy ogromne przyzwolenie, a nawet presję w kierunku życia seksualnego i to życia seksualnego poza małżeństwem. Z całego świata, nawet ze Stanów Zjednoczonych dochodzą do nas informacje, że dzieci, nawet takie wczesnonastoletnie, są uczone w szkole, żeby jak najszybciej rozpoczynać życie seksualne, żeby nie oglądać się na żadne normy, żeby nawet, uwaga, nie oglądać się na rodziców, że szkoła może zapewnić darmowe środki antykoncepcyjne, a w przypadku ciąży może pomóc dokonać aborcji, zabicia dziecka bez wiedzy rodziców. Nie? No to jest kultura, wszyscy o tym wiemy. I teraz to oczywiście wpływa na Kościół. Wpływa na Kościół w ten sposób, że grzechy seksualne, cudzołóstwo, zdrada i tak dalej będą no, coraz mniej budzić jakąś, jakąś zgrozę czy, czy takie potępienie w Kościele. Będziemy się z tym oswajać i przyzwyczajać i obniżać normy moralne i dyscyplinarne w Kościele. By troszeczkę sobie odświeżyć sytuację, proponuję lekturę piątego rozdziału pierwszego listu do Koryntian, żeby zobaczyć, jaką normę przedstawia nauka apostolska, jaką normę przedstawia apostoł Paweł. To był kościół niemoralny już wtedy, jeśli chodzi o seks. Słyszy się powszechnie, piąty rozdział, powszechnie o wszeteczeństwie między wami. I to takim wszeteczeństwie, jakiego nie ma nawet między poganami. Mianowicie, że ktoś żyje z żoną ojca swego. No to już takie, wiecie, do kwadratu coś. A wyście wzbili się w pychę, zamiast się raczej, po pierwsze, zasmucić i wykluczyć spośród siebie tego, kto takiego uczynku się dopuścił. Zobaczcie, nie było żadnej dyskusji. On mógł się nawrócić, on mógł prosić o przebaczenie, ale jeśli to zrobił, tu akurat taki straszny grzech niemoralności, miał zostać bezwzględnie wykluczony z kościoła. Dawne czasy, ale apostolskie, czyli powinny być również nasze. Wielu ludzi, kiedy myśli o religii, wierzę w Boga, uznaje to za jakiś taki pewien dodatek do swojego życia, nie? Że no tutaj ludzie tam są tacy, śmacy i owacy, ci wierzą w to, ci wierzą w tamto, ci nie wierzą w nic i tak dalej. Otóż Pismo Święte całkowicie inaczej przedstawia tę duchową rzeczywistość. Pokażę wam jeden werset z listu apostoła Pawła do Galacjan, to jest czwarty rozdział, werset ósmy.
Lecz dawniej, mówi tu do chrześcijan, którzy nawrócili się do Jezusa Chrystusa, no wcześniej w Niego nie wierzyli. Lecz dawniej, gdy nie znaliście Boga, służyliście tym, którzy z natury bogami nie są. Dosłownie, jeśli byście sprawdzili w Grece, tu służyliście jest, byliście niewolnikami tych, którzy z nat- nat- natury bogami nie są. Czyli niewolniczo służyliście jakimś fałszywym, można powiedzieć, bożkom, celom i tak dalej. No, ten tekst zawiera wiele prawd, ale po pierwsze pokazuje, że życie człowieka jest podzielone na dwa, można powiedzieć, etapy. Pierwszy etap, kiedy nie zna Boga, i drugi, nie u wszystkich niestety występujący, kiedy Boga pozna. Apostoł Paweł mówi, lecz dawniej, gdy nie znaliście Boga, służyliście tym, którzy z natury bogami nie są. To, że nie znasz Jezusa Chrystusa, to wcale nie znaczy, że nie jesteś religijny. Jakiemuś Bogu służysz, ten tekst mówi. Tylko że służysz fałszywemu Bogu. To niekoniecznie musi być jakiś bożek, nazwa i tak dalej. To może być jakaś idea, to mogą być pieniądze, to mogę, może być inny człowiek i tak dalej, i tak dalej. Zawsze komuś służysz. Jeśli nie znasz prawdziwego Boga, to służysz fałszywym bożkom. Dla chrześcijan tu jest wspaniała nowina. Poznaliśmy Boga. Teraz służymy prawdziwemu Bogu. Jeśli jeszcze nie jesteś chrześcijaninem, zastanów się nad tym. Kiedy wielu ludzi myśli o Bogu, szczególnie zaczyna głębiej myśleć o Bogu, sobie go wyobrażać i tak dalej, zaczyna się bać. To jest naturalny odruch. Po pierwsze, my jesteśmy bytem ograniczonym, on nieograniczonym. Podobne odczucie wywołuje popatrzenie na niebo rozgwieżdżone, że wtedy człowiek się staje taki malutki, a ten wszechświat wow. A to i tak jest nic w porównaniu z Bogiem, bo wszechświat to tylko stworzenie. I drugi powód. Wiemy, że jesteśmy winni, a wiemy, że Bóg jest sprawiedliwy. Dlatego się boimy. Ale apostoł Paweł w liście do Galacjan pokazuje, po co przyszedł Chrystus. Chrystus. Aby wykupić tych, którzy byli pod zakonem, czyli byli właśnie w niewoli strachu, że jeśli nie przestaną czynić wszystkiego, co Bóg nakazuje, to Bóg nas potępi. Abyśmy usynowienia dostąpili, i tu najważniejsze, a ponieważ jesteście synami, przeto Bóg zesłał ducha Syna swego do serc waszych wołającego. Abba Ojcze. Abba Ojcze oznacza tatusiu. Tatusiu jest Stosunkiem pełnym zaufania i pozbawionym strachu. Zobaczcie, co zrobił Jezus Chrystus w naszej relacji do Boga. Bez Chrystusa boimy się Boga, bo jest niepojęty i my jesteśmy winni. W Chrystusie wołamy na Boga tatusiu, tak jak małe dziecko do swojego Ojca. Chwała Bogu.
Dziś jest czas, by oddać Bogu chwałę. Tej świątyni, którą jesteśmy my sami. Więc otwórz serce swe i zacznij wielbić Go. Jego chwała wnet wypełni miejsce to. Chwała, cześć, chwała, cześć. Bóg przebywa w chwała swego ludu. On pragnie, aby wzywać Jego imię. Więc otwórz serce swe i zacznij wielbić Go. Jego chwała wnet wypełni miejsce to. Chwała, cześć, chwała, cześć. Dziś jest czas, by oddać Bogu chwałę. Tej świątyni, którą jesteśmy my sami. Więc otwórz serce swe i zacznij wielbić Go. Jego chwała wnet wypełni miejsce to. Chwała, cześć, chwała, cześć.
Choroba fizyczna, choroba ciała to nic przyjemnego. To ból, to jakieś niedomaga- niedomaganie, nie możemy zrobić tego, co zwykle. Jesteśmy ograniczeni, musimy albo leżeć przykuci do łóżka, albo brzydko wyglądamy, albo coś tam jeszcze, nie możemy chodzić, skakać i tak dalej. Część chrześcijan z tych nurtów charyzmatyczno-zielonoświątkowych mówią, że choroba jest zła absolutnie, że Jezus już nas wyzwolił z tych chorób, no i że oni mają jeszcze niekiedy, jak już tak za mało tego uzdrowienia, to że oni mają tam niektórzy z nich dary uzdrawiania i przepędzają te wszystkie choroby i szafa gra.
Jeśli jednak czytamy Nowy Testament, to owszem, na potwierdzenie tego, że sam Bóg przyszedł na ziemię, rzeczywiście widzimy serię cudów i później uwiarygodnienie apostołów też następują serie cudów. Ale to nie tak, że cudy cały czas się zdarzają. Pojawiają się i znikają. I teraz wam pokażę chorego apostoła. Wow! Ani Bóg go nie uzdrowił, ani on sam się nie uzdrowił, ani nikt z chrześcijan, przecież powinni mieć ten dar, go nie uzdrowił. Zobaczcie, list do Galacjan, czwarty rozdział, werset trzynasty. Wiecie przecież, że z powodu choroby ciała zwiastowałem za, wam za pierwszym razem Ewangelię. I pokazuje, jak oni chcieli mu tam później pomóc, jak go przyjęli pomimo brzydkiego wyglądu i różnych takich ceregieli. Zobaczcie, choroba ciała. Nie ma uzdrowienia. Choroba ciała jest fantastyczny skutek. Przez tę chorobę on się zatrzymał i miał czas im ogłosić Ewangelię. Powstał Kościół. Chwała Bogu. Lubimy słyszeć pochwały, tak? Tak, ja też lubię. Czy lubimy słyszeć naganę, krytykę, napomnienie? No nie za bardzo, to szczerze i ja przyznam. Ale co innego jest lubienie, pierwsza reakcja, a co innego jest postawa i decyzja, co z tym zrobię. A bardziej jaki stosunek zachowam do tego, który mi mówi prawdę, który mnie napomina, który mi mówi prawdziwe, ale nieprzyjemne rzeczy. Czy go znienawidzę, czy się od niego odsunę, czy go potraktuję jak wroga? Niestety takie zachowanie zdarza się także chrześcijanom. Apostoł Paweł spotkał się czymś takim ze strony ludzi, którym wcześniej głosił Ewangelię, którzy zawdzięczali mu usłyszenie Ewangelii o życiu wiecznym i zwrócenie się do Jezusa. Zobaczcie, to jest list do Galacjan, czwarty rozdział, mówi do nich takim pytaniem. Czy stałem się nieprzyjacielem waszym dlatego, że wam prawdę mówię? Oni rzeczywiście zgłupieli, poszli za fałszywą Ewangelią, różnymi fałszywymi nauczycielami. On ich próbuje zawrócić z tego fałszywego kursu i mówi, jak głupio postępują. I pyta, czy teraz zaprawdę mnie znienawidzicie?
Bardzo ważne, żebyśmy szczególnie doceniali tych, którzy nam mówią prawdę. Prawdę, żeby nas poprawić, żeby nigdy nam nie przyszło do głowy w jakiś sposób ich um, nienawidzieć, czy stawać się wobec tych ludzi nieprzyjemnymi. Wręcz przeciwnie, to są nasi najlepsi przyjaciele. Pamiętajmy o nich.
O Panie nasz Panie, przedziwne Twe imię i ponad niebiosa majestat Twój. O Panie nasz Panie, przedziwne Twe imię i ponad niebiosa majestat Twój. Kimże jest człowiek, że o nim pamiętasz? Kim syn człowieczy, że wciąż jesteś z nim? Przyozdobiłeś go czcią i swą chwałą, boskim swym życiem dzielisz się z nim. O Panie nasz Panie, przedziwne Twe imię i ponad niebiosa majestat Twój. O Panie nasz Panie, przedziwne Twe imię i ponad niebiosa majestat Twój. Dałeś mu władzę nad dziełami rąk swoich, wszystko złożyłeś pod jego stopy, owce i bydło i dzikie zwierzęta, i to, co płynie szlakami mórz. O Panie nasz Panie, przedziwne Twe imię i ponad niebiosa majestat Twój. O Panie nasz Panie, przedziwne Twe imię i ponad niebiosa majestat Twój. Usta dzieci śpiewają Ci chwałę, usta niemowląt śpiewają Ci. Usta dzieci śpiewają Ci chwałę, usta niemowląt śpiewają Ci. O Panie nasz Panie, przedziwne Twe imię i ponad niebiosa majestat Twój. O Panie nasz Panie, przedziwne Twe imię i ponad niebiosa majestat Twój.